Dolinie codziennie dzwonów melodia płynie, głos się od stoków górskich odbija i echo niesie Ave Maria. Głos się od stoków górskich odbija i echo niesie Ave Maria.
Dobra, Stasiu, zaczynamy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Pozwólcie Państwo, że ja występuję w imieniu Strażackiej Orkiestry Dętej Tymbarski Ton, w imieniu własnym, w tym pięknym, cudownym miejscu, w wyjątkowym dniu. I chciałem tylko powiedzieć, że nasza orkiestra będzie uczestniczyć w tym naszym dzisiejszym zgromadzeniu. Ksiądz Bogdan, którego serdecznie witamy, pięknie się kłaniamy, na pewno powie więcej na temat tej rocznicy, którą dzisiaj obchodzimy. Ta rocznica związana jest z tymi dramatycznymi wydarzeniami 13 maja, ale również pewnie ksiądz powie o tym pięknym miejscu, o tej kapliczce, o którą się tak troszczycie, co zawsze, co roku widać, a szczególnie w okresie tych miesięcy maryjnych. Towarzyszy nam Strażacka Orkiestra Dęta Tymbarski Ton, która włączy się w to nasze modlitewne zgromadzenie, wykonując pieśni maryjne, bo taki jest czas, miesiąc, najpiękniejszy miesiąc maj. I to są dobrze wszystkim nam znane pieśni, a zamieszczone na najnowszej płycie, która się ukazała kilkanaście dni temu. I właśnie ten repertuar będzie tutaj w dniu dzisiejszym prezentowany. Nie będę wymieniał nawet tych tytułów, które będą tutaj śpiewane. Prosimy tylko, żeby się włączyć do wspólnego wykonania w trakcie różańca przed pierwszym dziesiątkiem i po każdym dziesiątku będzie śpiewana dobrze znana każdemu pieśń Maryi. Później będzie oczywiście majówka, msza święta i na zakończenie jeszcze prosimy, żebyście zostali wszyscy i wysłuchali pozostałych pięknych utworów maryjnych, między innymi wśród gór Beskidu, bo tu jesteśmy w Beskidzie Wyspowym przy tej pięknej kapliczce. Prosimy, czcigodny księże Bogdanie, o rozpoczęcie różańca.
Z dalekiej Fatimy na początek.
Tak. Zanim rozpoczniemy właśnie tę pieśń z dalekiej Fatimy, również bardzo serdecznie witam wszystkich zgromadzonych w tym szczególnym miejscu, w szczególnym czasie. Witam w imieniu tych, którzy przyczynili się do tego, że jest to miejsce w ogóle. 25 lat temu powstał ten zamysł i realizacja bardzo szybko przebiegła i od tego czasu minęły te właśnie lata, jak sugeruje tutaj też ten baner. I dzisiaj chcę szczególnie modlić się w czasie tej modlitwy różańcowej, w czasie litanii loretańskiej, także przede wszystkim w czasie mszy świętej, za tych, którzy są wśród nas, którzy przyczynili się do tego, że tę kaplicę pobudowano i troszczą się każdego dnia, może być, o to miejsce, o tę kaplicę. Wielu już niestety nie żyje. Dlatego modlę się za zmarłych, polecając Bożemu Miłosierdziu i prosząc o dar nieba dla nich. No i za tych, którzy żyją i niech żyją nam bardzo długo. I za tych, którzy tutaj właśnie się modlą. Przychodzą nie tylko każdego 13 maja, ale w miesiącu maju każdego dnia jest śpiewana tutaj modlitwa litania loretańska i także w miesiącu październiku jest odmawiany różaniec. Msza święta jest sprawowana raz w roku, właśnie tego 13 maja, a dzisiaj wyjątkowo jest bardziej uroczyście, jak łatwo możemy zauważyć. Bardzo serdecznie witam księdza Rafała, który mimo licznych, <laughs> licznych, licznych zajęć, wiemy, jak duszpasterze tymbarscy mają naprawdę co robić, jest z nami dzisiaj, bo mogłoby nie być, bo pomyślał sobie, no przyjechał ten tutaj krajan, no to odprawi, tak? Ale we dwóch będziemy i myślę, że a może jeszcze ktoś dojedzie, nie wiem. No i kochani, was witam bardzo serdecznie, Tymbarski Ton, na czele z panem dyrygentem. OSP widzę Piekiełko i tych, którzy naprawdę przybyli z daleka, z daleka, bo już widzę, że niektóre odległości były bardzo spore, żeby pokonać i dzisiaj być tutaj z nami. Nie przedłużając, bardzo proszę, rozpoczniemy modlitwę różańcową.